KGKN Gdynia kontra Strefa Futbolu Olsztyn, a to spotkanie skomentują dla Państwa Adrian Witczak.
Jakub Pożarycki, niesamowite widowisko przed nami. Zawodnicy, którzy w zeszłym sezonie grali w Ekstraklasie.
Oj, zobaczmy! Pączkowski broni!
O, blisko było.
Ależ dobitka teraz! Mieli okazję się między sobą mierzyć, ale dziś po raz pierwszy na parkietach futsalu bez barier po raz...
Testują Pączkowskiego, który w nowej roli będzie występował w tym sezonie.
Oj, kolejny wysoki odbiór Pączkowski, Turowski do trzech razy sztuka.
Zobaczmy. I po raz kolejny i znowu.
Nie, nie ma do trzech razy sztuka.
Taki przypadek. No i część zawodników z pierwszej ligi także dostanie szansę. Widzimy tutaj kolejną sytuację
Zobaczmy, ależ akcja teraz. Alan Turowski, no wyróżnia nam się, wyróżnia nam Gorzycki.
Alana Turowskiego. No ławka jest całkiem pusta.
Gorzycki, oj, teraz chciał się zabawić Gorzycki i Radosław Pączkowski.
Oj. Kolejna świetna interwencja.
Tak jest, prosił Radek Pączkowski, żeby nie mówić na niego Pączkowski, tylko po prostu Pączek. Kibice z Olsztyna tutaj.
Ohoho.
Pozdrowienie dla całej strefy futbolu. No widzimy, że te nowe drużyny dają nam tutaj dużo jakości, bo futbolu, no widzimy, że te nowe drużyny dają nam tutaj dużo jakości, bo zagapił się Pączek, co on tam robił?
Ależ jest bramka! No i doczekał się Alan. Chyba to wsparcie z czatu pomogło mu zdobyć tę bramkę.
Co on tam robił? Ale co tam robił Pączek? Na co on tam patrzył?
Alan Turowski.
Wychodzi na prowadzenie, ale widzimy, że im mało, że będą chcieli zdobywać kolejne bramki. I świetnie teraz Radek.
Ależ blisko było. Lepiej, ale świetnie nam się przedstawiają debiutanci w poprzednim meczu Radomiak. Przedstawiają debiutanci w poprzednim meczu Radomiak.
I mamy bramkę!
Zwycięstwo. No i doczekał się. Poprawka szybka w wykonaniu Adama Zamielskiego.
Ależ Maciej Forte nam tutaj przeciągnął nazwisko Adama Zamielskiego, co robi Gdynia?
A tymczasem Alan!
O Adama Zamielskiego, co robi Gdynia?
A tymczasem Alan!
O Matko Boska!
Alan Turowski 3-0.
Co tutaj się w tym meczu dzieje? No w 30 sekund. Graczy z Olsztyna i no i to oni teraz mają spokojne prowadzenie. Oni teraz mają spokojne prowadzenie.
Alan Turowski idzie na króla strzelców chyba.
4-0 już, bo Alan Turowski nam się rozkręca. Idzie na króla strzelców Alan Turowski.
Któregoś z zawodników, sprawdzam, jest Adrian Jasiński z siódemką w ekipie z Olsztyna.
Nie mamy chyba Adriana. Jest?
Został tylko przesunięty na drugą stronę boiska. A tymczasem z siódemką właśnie wiemy.
I Adrian Jasiński przed szansą.
Jest tutaj Adrian Jasiński i strzał do zgryzienia dla sztabu szkoleniowego ekipy sekcji futsalu KGKN.
A jeszcze będzie szansa, sekunda.
Zobaczmy.
Strzał z syreną i broni. Broni Pącz.
3, 4.
Istne szaleństwo na trybunach. Cieszę się, że jesteście z nami, a my zaczynamy tą drugą połowę spotkania.
Widziałeś, no kilkoma fantastycznymi interwencjami popisał się Pączek w pierwszej połowie tego spotkania, teraz Alan Turowski.
Żeby wrócić do tego meczu. Teraz zobaczmy!
Połowie tego spotkania, teraz Alan Turowski.
Teraz zobaczmy! Ale się bawi Alan Turowski.
Zgubiłem się już w liczeniu, ale czy to jest czwarta bramka?
Czwarta chyba gol.
Czwarta bramka Alana Turowskiego.
Czwarty gol Alana Turowskiego. Ale obawiam się, nie obawiam się. Nie obawiam się, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo emocjonujące spotkanie pomiędzy Akademią sekcji bez bariera.
Alan Turowski, no i przetestował po raz kolejny Pączka. Przy zamku Opolnica.
Też myślę, że dzisiaj część zawodników, która już opuściła Jelcz Laskowice, opuściła tutaj nasze rejony. No bo jeszcze przed sobą mają jeden mecz, zarówno gracze z Gdyni, jak i z Olsztyna, więc tutaj muszą te siły zachować i zobacz.
Ależ... Czym jeszcze zaskoczy nas Olsztyn? Czy uda im się teraz przycelować w światło bramki? Alan Turowski! Udało mu się, ale na posterunku Pączek.
No ale bezrobotnie.
Z lewej strony parkietu z perspektywy drużyny z Olsztyna.
Krzysiu Gorzycki uderza, no i jest interwencja.
No, na takie ataki czekaliśmy ze strony ekipy z Gdyni.
I nakręcają kolejny atak gracze strefy futbolu Olsztyn, ależ próbował
A teraz strzelec jednej z bramek w tym spotkaniu oprócz Alana Turowskiego, a więc Adam Zamielski.
Jakub Adam Zamielski.
Oj, patrz, co tu się dzieje! 7 osób na żywo, także podobny wynik jak wczoraj. Bardzo nas cieszy ta frekwencja, bo wczorajsza transmisja Olsztyna, tak.
O, ależ teraz uderzenie. Sługują na bramkę gracze z Gdyni, więc liczymy na to, że jeszcze może im się tego gola uda zdobyć.
A tymczasem na parkiecie jest też Maja Witek, a więc jest żeńska reprezentacja.
O!
Witek, a więc jest żeńska reprezentacja, tymczasem 6-0.
O! Jest bramka, jest jeszcze gol, ale gol dla strefy futbolu Olsztyn.
No i Filip Romańczuk doczekał się.
6-0 i Filip Romaczuk, a więc mamy już trzy nazwiska na liście strzelców. Bramek dla strefy futbolu Olsztyn. Jeszcze Gorzycki z daleka!
20 sekund do końca, Krzysztof. Ależ to było.
Jajajajajaj! Z tego 0 z tyłu do końca meczu. Jeszcze będzie szansa!
Oj, ale tu błędy, zobaczmy.
Jeszcze i Kopeć broni!
No być może Maja Witek, nie tym razem.
Wychodzą z akcją gracze z Olsztyna.
Jeszcze raz Filip.
Jeszcze indywidualna akcja, uderzenie lewą nogą.
I jeszcze raz Filip.
Jeszcze indywidualna akcja, uderzenie lewą nogą.
I to jest gol! Filip Romańczuk!
Bramka! Agent 07, zgłoś się teraz, można powiedzieć.
No. <laughs>
I kończy nam się to spotkanie. 7-0, strefa futbolu Olsztyn pięknie wita się z rozgrywkami futsalu bez barier. Gratulujemy oczywiście tej drużynie i życzymy powodzenia w kolejnych meczach.
No tak.